Czołem wszystkim. Jakiś czas temu, pamiętacie, sadziłem czosnek i cebulę. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak cebula wyrosła, bo czosnek niestety padł ofiarą mojego psa. Tak, wszedł na grządki, wykopał czosnek i cały zeżarł. Nie ma, nawet jeden ząbek się najprawdopodobniej nie zachował. Natomiast w cebulce nie zasmakował i cebulka rośnie ładnie. Za chwilę sami się przekonacie, jak wygląda. Zapraszam, chodźcie ze mną do mojego ogródka. I tutaj właśnie moja cebuleczka całkiem, całkiem sobie rośnie. Nie jest zła, nawet przymrozki jej nie dokuczyły aż tak bardzo. Tutaj mamy truskaweczki. W tym już trochę lat mają, więc po tym roku pójdą do wymiany. No i teraz czekamy na pierwsze owoce. Na razie ładnie kwitną, więc jest super. Tutaj właśnie cebulka. Tu był czosnek, ale z czosnku nic nie przeżyło. No i tutaj cukinki. Po odmrożeniach nie wszystko się udało, ale jakoś, jakoś jest. Pokażę Wam jeszcze pomidory w tunelu. Zajrzymy do tunelu. Ok. I oto one. Pomidorki na podwyższonych grządeczkach rosną sobie pięknie. Mam nadzieję, że plony będą obfite. A któregoś innego dnia zabiorę Was na poletko większe. Tam posadziłem ziemniaki, yy, fasolkę szparagową i jeszcze jakieś tam inne warzywka, buraczki i takie inne rzeczy. Więc jak zaczną kiełkować, zabiorę Was tam i pochwalę się, co mi rośnie. Dzięki za uwagę i trzymajcie się. Czołem!